Hej, cześć, siemano, z tej strony Skauczyński i witam was w kolejnym już odcinku z Darkest Dungeon. Słuchajcie, yy, kolejne trzy cztery odcinki będę sobie nagrywał dzisiaj pod rząd. Zastanawiam się nad odcinkiem, czy wrzucać w niedzielę. Powiem wam tak, jeżeli wyrobię się dzisiaj z nagraniem czterech odcinków, odcinek pojawi się w niedzielę. Jeżeli nie nagram dzisiaj czterech odcinków, a nagram trzy, bo trzy na pewno muszę nagrać, to może po prostu nagram w niedzielę i wrzucę go na bieżąco, ale to jeszcze zobaczymy. E, słuchajcie, kolejny odcinek. W ostatnim odcinku mm, walka z kolekcjonerem. Wyrobiłem się do pracy jak coś. Miałem spóźnienie chyba około dwie minuty, także nic wielkiego się nie stało. Mm. Słuchajcie, co my dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj na bieżąco skomponujemy sobie team. E, pójdziemy sobie do Kniei, zobaczycie nową lokację. E, pójdziemy sobie po szpony zwinności dla łowcy nagród, plus jeden szybkość, plus cztery unik artefakt. Ogólnie e, złotym środkiem na kamerkę jest to, że po prostu będę delikatnie zasłaniał pierwszą postać na naszej liście, ale już nie będę musiał nic zmieniać i wszystko, także po prostu tak to zrobimy. Mam nadzieję, że to zaakceptujecie. Reynold, ty sobie na razie stąd wypierdalaj. Krótka, uczeń, także dzisiaj wydaje mi się, że krótszy odcinek, bo ostatnio takie dosyć długie te odcinki. No i dobra, czyli tak, zobaczmy, co mamy w dyliżansie jeszcze na szybkości. Mamy zwiadowcę zbrojmistrza, którym prawdopodobnie będziemy chcieli sobie pójść. Celność kontra plugawy, kontra e, słaby hazardzista. Okej, ty nie masz żadnych minusów, także sobie e, ciebie, drogi kolego, bierzemy.
The raw strength of youth may be spent, but his eyes hold the secrets of a hundred campaigns.
Mamy kolejnego okultystę, e, którego też sobie weźmiemy. Dwóch okultystów zawsze spoko.
To fight the Abyss, one must know it.
E, a ciebie na razie nie chcę, bo mamy na razie całkiem spoko y, ludzików. Dobra, czyli tak, mamy okultistę na, zielo- na zerowym poziomie i ty masz, masz leczenie, czyli to jest najważniejsze, to jest takie S E, to jest masz przyciągnięcie. E, dobra, okultist wchodzi na ostatnią pozycję. Co ty masz w ogóle? Dobiegłość lecznik podczas obozowania, fajne. No nie będziemy robili obozu, bo to krótka. E, minus dwadzieścia, jeśli pochodnia, zajebiście. Obsesja na punkcie normalności, do konsumpcji, jeśli poziom stresu powyżej pięćdziesięciu. U, to jest dosyć niefajne, ale okej, przeżyjemy to jakoś. No tak, na pewno będziemy sobie chcieli tym zbrojmistrzem zagrać, nie? Co on ma? Natarcie, obrońca, kara boska i rozkaz, no. Eee, kurczaczki. Okej, będzie spoko, wydaje mi się. Na drugą pozycję zagramy sobie, może jakiegoś oprycha sobie zagramy na drugą pozycję? Żeby troszkę podlewelować kogoś jeszcze. Nienawiść kontra plugawy, stresu kontra plugawy, a ty?
Taktyk z Kniei. A my idziemy do... My idziemy akurat do Kniei. Okej, zajebiście, dobra, to ty sobie, kolego, pójdziesz tutaj. No i... A i zagramy chyba chmie- hienę cmentarną albo badaczkę zarazy. Eee, w ogóle patrzcie, jaki item mamy na zabicie ucznia nekromanty, nie? Bardzo rzadki. Celność biegłości walki dystansowej, szanse ogłuszenia, szansa wywołania zarazy dla badaczki zarazy. No byłby to gigantyczny sztos, ale no niestety, no nie damy rady jeszcze na razie. Dobra, hiena cmentarna niech będzie tutaj. Mm, Okej, rozdajmy wam teraz przedmioty. Zdaj mi wszystkie błyskotki, tak. Zaraz wyślemy sobie jeszcze naszą healerkę do... na leczenie stresu, bo w ostatnim odcinku trochę go otrzymała. Yy, dobra. Czyli tak, co ty chcesz dostać? Plus dwa szybkość, minus dwadzieścia do odporności na przesunięcie. Ty masz trochę mało tej szybkości, więc mogłaby ci się przydać. Albo po prostu wiepmy ją komuś, kto ma po prostu od razu dużo szybkości. Może ty to dostaniesz, żebyś w ogóle napierdalała pierwsza kogokolwiek. Yy, ty dostaniesz... Nie chcę ci chyba tego zabierać. Max P Z, okej, dopierdolmy cię. To dostanie oczywiście ten ostatni, czyli okultist. Kurde, ja ci nie chcę zabierać tego. Yy. Dobra, jebać unik, ty masz napierdalać. Plus cztery celność, minus yy, unik. Yy. Ty masz dużo uniku, nie chcemy ci tego dawać. Lololololo. Szybkość pięć. Dobra, dajmy ci to. Dobra, i w sumie... Dobra, dajmy ci to, to, to nie będzie złe, może być dobre. Ty dostaniesz to do leczenia. I dostaniesz... Yy... I tyle, bo masz też trochę uniku. Okej, tak będzie wyglądał nasz teamek na dzisiejszą wyprawę. E, teraz czy wy macie wszyscy dobre skille? Yy, muszę pójść sobie... Nie, nie muszę, ale dobra. Yy, tak, ty będziesz napierdalał tym, forteca, wręcz, jeden, cel, jeden w przód, dystansowy. Dobra, ty masz chyba dobre skille. Yy, ty masz szalone cięcie jest dobre, wystrzał jest dobry. To to tam jebać. I chcielibyśmy u ciebie doskok awanturnika. Mm, nie, nie chcemy na razie doskoku awanturnika, ty wiem, że masz dobre. No i ty masz dobre, okej, dobra, tutaj mamy wszystko dobre. Ogólnie słuchajcie, mamy w chuj herbów. I czy my możemy sobie kogoś ulepszyć? Kto idzie teraz na wyprawę? Mm.
Czy ci, u ciebie możemy coś ulepszyć? Możemy to. E, to ci zwiększy obrażenia skillofa. E, Okej, ulepszymy cię delikatnie i ty będziesz mogła napierdalać sobie tym kilofem, będziesz miała trochę zwiększone obrażenia. E, nice. Ojej, zaraz mi się mikrofon przewróci. E, w ogóle gigaczaty przyjęliście tę serię, bardzo wam za to w ogóle dziękuję. Nie sądziłem, że po takiej przerwie ktoś tam będzie mnie jeszcze oglądał, a te wyświetlenia są faktycznie nie najgorsze, także bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję! E, już niedługo, słuchajcie, jakieś nowe serie typu jakiś Valorant czy coś, ale na razie chcę się stricte skupić na Darkeście. Tak dobrze mi się w niego gra, że to jest niesamowite, jeszcze to nagrywanie, naprawdę. Dobra, słuchajcie, mamy wszystko, że możemy ruszyć. To jest krótka wyprawa, także rozpierdolimy i tyle. Dzisiaj jestem bogiem gry, wszystkie odcinki napierdalam, zero stresu, zero tracenia zdrowia, yy, krytyki R N G dziesięć do zera dla mnie. Dziękuję, pozdrawiam. No zobaczymy, jak to będzie naprawdę, ale... Mhm. Taką mam kurwa nadzieję. Dobra, słuchajcie, zapasy. Krótka, dwanaście, yy, trzy łopaty. O, fajnie, od niej dostajemy z automatu. Yy, tutaj musimy wziąć sobie to, tutaj w sumie wszystko musimy wziąć. Mm, tak naprawdę, bo czytałem sobie już o kniei, zwiat trzydzieści pięć procent, no dobra, całkiem sporo. E, dobra, weźmiemy sobie tak, to jest krótka, żeby też nie, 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 nie wziąć nie wiadomo ile hajsu. Dobra, czy teraz na pewno wszystko mam? Prowiant mam, okej, wszystko się zgadza. E, wszystko mam, okej, możemy ruszać. Na pewno wszystko mam? Na pewno wszystko mam. Dobra, jazda, let's go. Uh! Rozpierdalamy. Nie wiem, czy dałem okultyście item, kurwa mać. Chyba mu nie dałem itemu. Dobra, musiałem coś spierdolić, nie? To nie byłbym ja, jakbym czegoś nie spierdolił. A, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, byłem u fryzjera. No tak szczerze powiedziawszy, na twarzy to se schudłem trochę od tego fryzjera. Ale chyba jest git, możecie napisać w komentarzu na przykład. A, jeszcze nazwałem postacie. E, zapomniałem o tym.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Aha, i oczywiście jeszcze bardzo, bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić Radka, czyli przyjaciela mojej kochanej Zuzi.
Let us burn out this evil.
W sensie mojej kochanej przyjaciółki Zuzi. I Radka przyjaciela. Pozdrawiam bardzo serdecznie. E, Okej, okultist. Dałem mu item, dobra, wszystko. Czyli jak na razie wszystko zajebiście, wow. Aż nie wierzę. Co my mamy? Ukończ sto procent bitew w salach. Dobra, no to na dobry początek idziemy sobie do góry. Boże, jaka króciutka w ogóle, powinniśmy to pierdolnąć na totalnej szybkości. Okej, mamy pierwszych wrogów. Yy, słuchajcie, generalnie priorytetem jest rozkurwienie tego, bo on będzie naznaczał i wpierdalał nam obrażenia. cztery osiem, doskok, yy, doskok, sześć dwanaście. Czy my chcemy robić doskok? Dismas, ty coś zrobisz w tej pozycji? Zrobisz, dobra. Może być kurwa doskok. Za dziesięć, okej, trochę brakło.
Yy, trzy pięć. Czy ty dasz radę go zabić?
Confidence surges as the enemy crumbles.
O, pięknie. Dobra. Mamy go z głowy i ty będziesz sobie po prostu napierdalał. Pudło niestety, okej. Mm, ty rób szalone cięcie pięć dziewięć, a wystrzał trzy siedem, większa szansa na kryta, ale to będzie robiło większe obrażenia, dlatego zróbmy sobie pudło. Ja pierdolę. Serio? Okej, mało celności trochę mają nasze postacie. Dobra, to tylko trzy punkty obrażeń, podstępny zamach. No oni bez, generalnie bez naznaczenia nie będą nam bili dużo obrażeń, bo ten ziomeczek by nam wpierdalał obrażenia. E, Okej, ty z tej pozycji możesz napierdalać kilofem, czyli napierdalaj za dziewięć, bardzo ładnie, maksymalnie jak mogła tylko uderzyć. Ty możesz na razie w sumie zbytnio nic nie robisz. Yy, oznacz tego. A nie, to osłabia, nie oznacza, przepraszam bardzo. Dobra, tylko pięć obrażeń? Naprawdę? Okej. Zabijemy tym? Nie zabijemy tym, dobra, no to dobijmy sobie tego. Krytyk za dziesięć, bardzo ładnie, stres heal.
Continue the onslaught. Destroy them.
Jakieś ulepszenie. Podstępny zamach. O kurwa, krytyk za osiem, ałała. Dobra, tutaj jakiś heal mógłby już wejść serdeczny zaraz. Ty z kilofa napierdalaj. Dziękuję. Eee, ty możesz spróbować healować za siedem, pięknie, tylko żeby odporność weszła, zajebiście. Eee, I ty szalone cięcie za pięć. Oni mają dosyć dużo ochrony. Podstępny zamach, unik, bardzo ładnie. Dobra, dobijaj. No kurwa, za cztery? Co? Kim ty kurwa jesteś? Dlaczego ty bijesz tak małe obrażenia? Halo, co, co się dzieje? To fuck? Dobra, kill off dobijamy, ładnie.
Their formation is broken.
Dlaczego on bije tak małe obrażenia? Dobrze, że to jest krótka wyprawa. Okej, hełm obozowicza, wyłącznie łowca nagród. dwadzieścia stresu podczas obozowania plus dziesięć do szans na zwiat. Całkiem spoko. Tego, tej strony z dziennika powiem szczerze, że nie, nie chcę. Nie chcę jej. Um, Okej. Pierwsza walka poszła nie najgorzej. Trochę stresu. Kolejna pochodnia, fantastycznie. Użyjmy ją sobie od razu.
The way is lit. The path is clear.
Dobra.
We require only the strength to follow it.
Myślałem, że nie wziąłem łopat. Naprawdę przez sekundę myślałem, że nie wziąłem łopat, nie? Dobra, wpierdalamy się tutaj. Okej, mamy kolejną walkę. Yy... Kurwa, nie zmieniłem po... Ale zjebałem sobie. Ale zjebałem. Spierdoliłem kompletnie. Nie zmieniłem e, ustawienia. Dobra, no coś, coś musiałem spierdolić. E, spróbujmy zabić. Za pięć. Bardzo słabe obrażenia bijemy na ten moment. Dobra, obra- e, w chuj stresu. Bardzo mi się to nie podoba. Dalej nie dostałem Jestera, którego kurwa pragnę. Dobra, jakieś obrażenia zadaj. Ty wystrzał sobie zrób w tego. Ja pierdolę, co jest? Co wy za obrażenia klepiecie? Co za masakra, dobra.
Dobij go? Okej, teraz wali nagle za dziesięć, nie? Dobra, no o właśnie, wypierdol ją. Bardzo, bardzo dziękuję. Jakby ustawiła mi domyślną ustawienie formacji, nie? Okej, dobra, ty, ty w ogóle idziesz już do leczenia stresu, nie? Masz kurwa dwa miliony stresu. Nie, jakiś dziwny team w ogóle sobie wybrałem. pięć dziewięć. Eee, zabij ją.
Press this advantage.
Nie wiem, śmieszne obrażenia jakieś bijemy.
Give them no quarter.
Mm. Ty healować nie potrzebujesz. Eee... Spróbuj przyciągnąć. W sumie cztery punkty obrażeń. Okej, udało się. E, dobra. Zabijmy ją na... Kurwa, unik. Naprawdę. Dobra. Pięknie, za dziewięć.
As the fiend falls,
Okej, trochę stresu zeszło, ale i tak ma bardzo dużo. Wszyscy unik bardzo ładnie. O kurwa. Duża ektoplazma, dzień dobry. Dobra, doskok czy... To idzie dwa w przód. My nie chcemy cię dwa w przód. Rzucimy w ciebie sztyletem chyba po prostu. Albo kill off. Yy... Sztylet, może... Okej, akurat krytyk. Dobry wybór za jedenaście. I jakiś stres heal. Mm. Ty daj klątwę osłabienia na tego. Na razie nie musimy... Okej, odporności powchodziły. Ty szalonym cięciem napierdalaj. Pudło, zajebiście. Dobra, cios z bagien. No, jakieś delikatne obrażenia. Ogłuszenie! O kurwa, naprawdę? Wow. Cytokineza. Unik, zajebiście. No kurwa, ile was się respi? Yy, dobra, nie wiem, doskok, zabijemy go. Yy, spróbujmy tego rozpierdolić, zróbmy priorytet, żeby tego rozjebać. Yy, ty nakurwiaj tych dwóch po prostu. No i ty na ogłuszeniu, bardzo niedobrze. Cios z bagien. Okej, trzy cztery, jakieś delikatne obrażenia, ogłuszenie kolejne weszło. Yy, napierdalaj tego. Zajebmy go w końcu. Ślimaki. Kurwa, ale dostajemy w pierdol. Ale dziwny, dziwny... W ogóle jakiś... Totalnie dziwnie team złożyłem, nie wiem. Dobra, ładnie, on go zabił, chociaż totalnie mam słabe obrażenia.
the bigger the beast, the greater the glory.
Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, zajeb w końcu tego.
Back to the pit.
Skończmy tą walkę w końcu. Ślimak, dobra. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Nie wiem, ty musisz skillować za dwa, jeszcze krwawienie powinno wejść.
Dobra, jeszcze raz. No i za dziesięć, okej, to już mi się bardziej podoba. Eee, okej, skilloffa w mordę. No i dobij go, bardzo ładnie.
Another abomination cleansed from our lands.
Dobra, <laughs> słuchajcie, nie jest kolorowo. Czy ta kamerka jest jakoś... Okej. E, dobra, mamy portret, mamy pięćset pięćdziesiąt golda, mamy skrzyneczkę, otwieramy sobie. Ten team w ogóle brakuje mu obrażeń.
Lighting the stuff is only the first test.
Coś, coś, coś się zjebało, coś spierdoliłem ewidentnie.
Now it must be carried home.
Mm, dobra. Spierdalamy się stamtąd. Bardzo mało światła. Okej. Idziemy, pójdziemy sobie teraz na dół. No, proszę iść. O, walka z Shamblerem, proszę bardzo.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
No my na pewno na nią nie pójdziemy, bo ten team bije kurwa zerowe obrażenia. Nie wiem, co się tutaj wydarzyło. Okej, łopata. Chuj łopat. Została mi ostatnia łopata, to jest... Może być, może być grząsko.
In radiance may we find victory.
Okej, tutaj nie mamy walki. Także cofamy się. Elegancko. Nie, no kurwo. Jezu, dobrze, że na tym trzeba użyć pochodnie. Ej, szczerze, aż mi włosy dęba stanęły, naprawdę. <clears throat> Dobra, idziemy sobie do kolejnej sali. Kurwa, kolejna przeszkoda.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Wziąłem tylko trzy łopaty. No pojebie mnie, jak będzie jeszcze kolej jedna przeszkoda, naprawdę. What the fuck? Okej, bierzemy sobie to, bierzemy wszystko, nie, nie chcę tego po prostu, jakby... Ej, jak będzie kolejna przeszkoda, to... To będę miał bekę po prostu, nie? Okej, mamy zwiat i będziemy widzieli, czy jest przeszkoda. Dobra, dwie obiekty i pułapka, no, no jak na razie nie ma przeszkody, bardzo mnie to cieszy. Okej, kolejna pochodnia, bardzo dużo pochodni tutaj. Łopata by się przydała.
The match is struck.
Tak na, na wszelki wypadek, ja coś czuję, że będzie ta przeszkoda ogólnie.
A blazing star is born.
Dobra, mamy jakiś worek. Jest pusty. Mamy jakąś pułapkę do rozbrojenia. pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Do... No nie, Dismas niech sobie rozbroi. Stress heal. Git. Mm, dobra, lecimy dalej. Ten, ten chłop bardzo mało obrażeń bije. Dobra, kolejna sala bez walki. Okej, z pamiątki.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Dzięki. Okej, mamy walkę. O, udało się ich zaskoczyć. Fantastycznie. Dobra, wykorzystajmy to teraz. Jak udało się ich zaskoczyć, to sobie to wykorzystajmy.
The light, the promise of safety.
Doskok? Nie, ty musisz sztyletem w niego napierdalać. Okej. Krytyk za czternaście. Dziękuję, Gro. Bardzo dziękuję, coś się udało. Mm, to ty możesz wpierdolić szalone cięcie i zabić jakby sobie. Tak, spróbuj. Unik. Oni mają dużo uniku, piętnaście dokładnie. Eee, ty możesz... Eee, ile ty masz H P?
Ty możesz skillować w sumie. Za trzy. Krwawienie powinno wejść jeszcze. Ty, zajebiście! E, dobra, spróbujmy zabić chociaż jednego. Tragiczny jest ten team. Dobra, oni przynajmniej biją jakieś obrażenia totalnie do dupy. Mamy bandaże, więc na spokojnie się zaraz... Kurwa, serio? Wszystkim krwawienie włożyli? Jeszcze się ruszę. Nałożą krwawienie? Okej, nałożył krwawienie. Ja pierdolę, ale oni nakurwiają! Dobra, tutaj odporność. Okej, ty się ruszasz, ty robisz... Yy, ulecz się. Za piętnaście, bardzo ładny heal. Mm, Okej, okay, kolejny się rusza. Za jeden, przeżyjemy. Dobra, ty robisz doskok, trzeba kogoś zajebać w końcu. Bardzo ładnie, krytyk za dwadzieścia jeden, ale ty jesteś kurwa dobra.
Executed with impunity.
No jest naprawdę świetna. E, ty masz, dobra, to przeżyjemy. Spróbuj zabić tego, ładnie za dwanaście. Teraz nagle udaje się, nie? I ty dostajesz bandaż, bo zaraz nam się tutaj wyjebiesz. Unik, dobra, ty jesteś tak w ogóle chujowy, on jest tak zjebany, nie? E, ty skillofa musisz ciachnąć, ty go nie zabijesz. O. Unik, okej. On się jeszcze ruszy, nie? Boże, niesamowite. Okej, unik, chociaż coś. Dobra, ty zrób heala, daj, daj heala za milion, proszę. Krytyk za trzydzieści. Dziękuję, ktoś mnie wysłuchał. Okej, jemu schodzi trochę ten stres, ale mimo wszystko ma go dużo. Dobra, zabijesz? Zabijesz, ładnie. Za dziesięć. Dziękuję. Dobra, mamy prowiant, którego nie będziemy potrzebowali.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Zjedz sobie goldzik ładnie. Lecimy dalej. Tutaj mamy jakiś obiekt, skrzyneczka. Domyślne ustawienie drużyny, dziękuję. Skrzynka zawiera pamiątki, dzięki. Mm, dobra, lecimy dalej. Dobra, spoko, pokrwawisz sobie, zaraz przestaniesz, byczku. Okej, mamy zwiat. No to będzie ostatnia, ostatnie dwie bitwy, przepraszam bardzo, dobra. E, mamy skrzyneczkę, bardzo mało obiektów mieliśmy na tej krótkiej wyprawie.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Akty, zajebiście. E, bardzo niedobrze, że to chcesz. Ty kurwa głupku najgorszy. Minus dziesięć celność plus piętnaście obrażeń. Bardzo źle, bo on i tak kurwa nic nie trafia, nie? O Jezu. Dobra, on jest do wyjebania chyba, generalnie. Tak, tak mi się wydaje. Dobra, ustawienie mamy dobre. Dobra, no to na szybko rozpierdalamy. Nie udało się zaskoczyć, ale doskok w tego yy, za... Z, po prostu zajebujemy go. I ty robisz... Wylecz. Za cztery. Krwawienie. Odporność, zajebiście. Dobra, i ty... Jezu, już, już myślałem, że tego trupa nacisnąłem niechcący, nie? Ale trolling wszedł. Nie, okej. Domyślne Ustawienie.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Światło, wchodzimy, ostatnia walka i dzień dobry, dziękuję. Kurwa, jebane wilki. Nie udało się jeszcze ich zaskoczyć, ale oni będą napierdalać. Mm. Muszę to, bo nie zabiję. Dobra, ładnie, krytyk za dwadzieścia jeden, ale ona napierdala krytykami, ale ona jest zajebista. Uwielbiam ją. Ojej, krytyk za pięć, niemiło. Dobra, tutaj jakieś dwa. Odporność, zajebiście, w końcu coś. Okej, krytyk za pięć. Dobra, ciebie będzie, w, w, będzie trzeba wysłać na leczenie. Ty, temu trochę stresu weszło w ogóle. Eee... Healuj siebie za zero. Krwawienie jeszcze. Zajebiście, dobre. Mm, ty robisz szalone cięcie w tego, ładnie zabijasz go. Eee... Ty jesteś w ogóle giga chujowy, nie? Tak yy... chciałem tylko napomknąć. Za siedem. Okej. Dobra, on się rusza. Za dwa. Yy, dobra, ty w sumie nie potrzebujesz healować. Za dwa. Coś tam. Co, cokolwiek, osłabienie. Yy, ty wal kill off w tego. Przepraszam, nie wyciszyłem telefonu. Dobra. E, dobra, i ty zabijasz. Pięknie. Yy, jego będzie trzeba na leczenie stresu wysłać.
These nightmarish creatures can be felled.
Yy, kontynuujmy przygodę.
They can be beaten.
Czy my tu coś jeszcze mamy? Nie, tylko zerknę sobie, słuchajcie, co się używało na namiot. Namiot podróżnika. Okej, mamy dwanaście procent na stres i resztę na dobre rzeczy. Czyli ty masz dużo stresu, to ty to otwórz. Okej. <laughs> Bardzo dobra decyzja, słuchajcie, bardzo dobra decyzja. No dwanaście procent, niesamowite, dziewięćdziesiąt trzy stresu. E, ogólnie chyba go wyjebię, nie, nie, nie będę leczył ci stresu, sorry stary, jesteś giga, giga zjebane obrażenia, bierz, nie wiem, czy on potrzebuje jakichś itemów, czy co, ale naprawdę bije totalnie słabe obrażenia.
Driving out corruption is an endless battle, but one that must be fought.
Jakaś szybka wyprawa, jakieś sześć tysięcy, ten, ten, ten item jest bardzo fajny. Akty dostaliśmy fajnie, jakieś level upy, yy, zoofobia, obrażeń kontra bestia, odporność na choroby.
Wierzę, że jest pod kontrolą demonów, to jest bardzo niedobre, trzeba to wyleczyć. Nimfomania, stary będziesz się kurwa ruchał w zamtuzie jak pojebany. I szabrownik narowiska, o to jest to, to też spoko. Ale i tak chyba wypierdalasz. <laughs> No, no nie spodobał mi się.
Perhaps things are not as bad as they seem.
I mimo tego, że kampania się przeciąga, zostanie wzmocniły obecnych rekrutów. Pewność siebie jest wyższa niż kiedykolwiek. Wszyscy bezczynni bohaterowie wyleczono plus dwieście stresu. What? A, zapomniałem healerkę yy, wrzucić. A czemu healerce nie wyleczyło? Przecież ona była bezczynna. Halo. Dlaczego jej nie wyleczono? Dobra, zajebiście, że wszystkim stres wyleczono, ale czemu nie healerce? Zapomniałem ją wpierdolić na leczenie stresu, nie? W ogóle. Okej. No dalej nie dostałem Jestera. Kurwa! Dobra, mamy łowczego, którego sobie bierzemy. Czy my mamy jakiegoś łowczego? Mamy jednego. A ty? Pokaż się. Mm. O kurwa, ale zajebiste ręka losu. Dobra, zajebisty jesteś, biorę cię. Mamy kolejnego krzyżowca.
The Warman and his faithful beast. A bond forged by battle and bloodshed.
Przepraszam, którego chyba nie chcemy. I mamy hienę cmentarną. Delikatnie chujowa jesteś. Eee, dobra, to wszystko. I teraz tak, kurwa. Dobra, wpierdolmy tutaj tą healerkę, ale jest najgorzej, że ona się nie wyhealowała. Ty w ogóle wypierdalasz. Jak mogę cię... Wypierdalaj. Do widzenia.
This one has become vestigial.
Eee, ty masz chorobę, wściekliznę, którą nie chcę na razie leczyć, bo nie wiem, czy cię nie wypierdolę.
Useless.
Dobra, ciebie stres trzeba wyleczyć. Za tysiąc to wystarczy. Okej, mamy dwadzieścia pięć ka golda. Eee, mamy jakieś akty, mamy ten, mamy, dobra. Eee, płatnerza sobie ulepszmy.
Fan the flames, mold the metal. We are raising an army.
I ulepszmy sobie, kurwa, diligence na razie nie możemy. Koszary. To by mi się przydało chyba. Dobra, na razie nic, na razie wystarczy. A w gildia? Eee, co mi to daje? Biegłości do poziomu dwa. O, zajebiste. Dobra, nie mamy portretów.
Every creature has a weakness.
Eee, Okej.
The wise hero trains for what he will face.
I teraz na przykład będę miał ciebie i możemy sobie ciebie ulepszyć. Zajebiście. Dobra, zaraz w następnym odcinku będziemy sobie już działali w, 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 w gildii, a tymczasem ja bardzo serdecznie dziękuję wam za odcinek i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!